Cześć wszystkim! Jak tam wasza jesień? Mam nadzieję, że jeszcze nie dopadła Was jesienna handra, a może tak jak ja po prostu lubicie tą porę roku. Ale dzisiaj nie będziemy rozmawiać o pogodzie. Nie porozmawiamy sobie także o branży HR. Tematem dzisiejszego odcinka będzie to, jak zarządzić obiegiem dokumentów w małej firmie. Ale zanim odkryjemy tajemnicę ujarzmienia firmowych papierów, posłuchajcie naszego dżingla.
Cześć, tu Ewelina.
Cześć, tu Kasia.
Cześć, z tej strony Oktawian.
Cześć, z tej strony Ola.
Cześć, z tej strony Dawid.
Cześć, z tej strony Kamil.
Hej, z tej strony Damian.
Cześć, tu Agata.
To jest podcast Dziennik budowy firmy według Fox Strategy.
Jak wiecie, w Fox Strategy między innymi jestem odpowiedzialna za obieg dokumentów w firmie, czyli rozliczam faktury zakupowe, wystawiam dokumenty sprzedażowe, archiwizuję i przechowuję umowy naszych klientów, odbieram i przygotowuję wysyłkę naszej poczty. I z perspektywy 4 lat wiem, że nie jest to łatwy kawałek chleba. A dla przedsiębiorców, którzy dopiero rozpoczynają swój biznes, obieg dokumentów w firmie może być źródłem wielu frustracji. Dlatego postanowiłam dzisiaj, specjalnie dla Was, na ten moment, zamienić się w taką perfekcyjną ogarniaczkę biurową. Co prawda do tej perfekcyjnej mi jeszcze sporo brakuje, ale swoje patenty na obieg dokumentów mam. I chętnie się z Wami nimi podzielę. Podzieliłam tradycyjnie to na kilka punktów, żeby było łatwiej Wam przyswoić wiedzę. I zacznijmy sobie od punktu pierwszego, który brzmi: kochaj księgowego swego jak siebie samego. Na samym starcie warto, naprawdę warto zainwestować w zatrudnienie dobrego księgowego czy nawiązać współpracę z biurem rachunkowym. I na tym kroku oszczędzać nie można, ponieważ polskie prawo podatkowe bardzo szybko się zmienia. Zmieniają się ustawy, przepisy i można się w tym łatwo pogubić. A to właśnie dobrze dobrana księgowość przeprowadzi Was przez cały proces rozliczeń i pozwoli uniknąć wyjaśnień przed Urzędem Skarbowym. Punkt drugi. Fakturka czy paragon? I ten <laughs> tekst zawsze będzie mi się kojarzył, w zasadzie to pytanie zawsze będzie mi się kojarzyło z czasami, kiedy jeszcze pracowałam na stacji benzynowej. No ale o tym Wam też nie będę opowiadać. A ten punkt nazwałam tak dlatego, że będziemy sobie teraz wybierać dobry program do faktur. Jeżeli nie stać Was na samym początku na zakup programu płatnego, na polskim rynku znajdziecie wiele ofert, które w swoich zasobach mają programy bezpłatne. I przygotowałam dla Was listę takich najbardziej polecanych. Jest to Melpe, Faktura 1+, Invoicer oraz Fakturowo.pl.
Natomiast jeżeli jednak Wasz budżet jest troszeczkę większy, śmiało możecie zainwestować w dwa programy płatne, które bardzo Wam polecam. Jest to Symfonia 2.0 oraz Faktura Small Business firmy Megatech. Przede wszystkim tutaj trzeba dodać jedną ważną rzecz. Jeżeli jesteście małym biznesem, prowadzicie jakiś lokal gastronomiczny, kwiaciarnię, jakiś malutki sklepik z artykułami handmade, jakąś perfumerię, czy też na przykład troszeczkę większy biznes, ale nie zatrudniający zbyt wiele osób, na przykład agencja reklamowa, agencja marketingowa, biuro projektowe. Śmiało polecam Wam tutaj fakturę Small Business firmy Megatech. Natomiast jeżeli swoje plany biznesowe wiążecie z logistyką, zamierzacie przygotowywać i wydawać i sprzedawać towary z magazynów oraz je zakupywać na zasadzie jakichś transportów zagranicznych czy też lokalnych, warto tutaj zainwestować w Symfonię 2.0, ponieważ ona pod tym kątem jest świetnie zorganizowana i ma w swoich zasobach możliwość przygotowania dokumentów magazynowych, wprowadzenia wszystkich produktów oraz usług właśnie do tych stanów. I za pomocą Symfonii 2.0 możecie sobie na przykład wpisać kod artykułu, a potem łatwo go umieścić na fakturze. I pamiętajcie, przy każdym wyborze programów musicie sprawdzić kilka istotnych punktów. Czy program do faktur ma możliwość wysyłki danych do chmury? Czy zawiera połączenie na przykład z GUS-em, skąd ściągacie dane kontrahenta za pomocą wpisania numeru NIP? Czy na przykład możecie w łatwy sposób przygotowywać pliki JPK i też je wysyłać? Czy dany program ma możliwość tworzenia na przykład takich dokumentów jak proformy, duplikaty, czy na przykład faktur, które będą łatwo tłumaczone na inne języki, na język niemiecki, angielski. To są wszystkie takie elementy, które w codziennej pracy i przy wystawianiu faktur na przykład codziennie lub raz w miesiącu, w zależności od branży, ułatwiają Wam życie. Punkt trzeci. Numer faktury poproszę. Kiedy już skonfigurowaliśmy sobie program do faktur, wprowadziliśmy dane naszej firmy, wprowadziliśmy nasze logo, bo większość programów ma takie możliwości. Pamiętajmy o numeracji, czyli numeracji, która będzie charakteryzowała nasz biznes, nasze usługi. I tutaj też możemy skorzystać z kilku opcji, jakie programy do faktur zazwyczaj oferują. Jeżeli na przykład posiadacie w swoich usługach, w swojej ofercie sprzedaż na rynek polski, a także sprzedaż na rynek zagraniczny, możecie sobie w łatwy sposób skonfigurować taką numerację, oddzielając ją od siebie i tworząc tak zwaną odrębną numerację. Natomiast też przydatną rzeczą jest, kiedy Wasza firma prowadzi kilka rodzajów usług, na przykład Oprócz codziennej sprzedaży prowadzicie też sprzedaż kursów, sprzedaż szkoleń. Również dla takich faktur możecie stworzyć sobie odrębną numerację i na koniec miesiąca w bardzo łatwy sposób, oczywiście za pomocą filtrów, sprawdzić, gdzie tej sprzedaży było najwięcej i jakie zyski w danym miesiącu uzyskała firma. Też, co jest bardzo przydatną rzeczą w niektórych programach, to jest eksport dokumentów, plików do innych programów księgowych. To też jest bardzo przydatna opcja i warto mieć taką w swoim programie do faktur. Punkt czwarty. Odmęty pamięci. Jest takie polskie przysłowie: diabeł ogonem nakrył. I zazwyczaj oznacza to to, że coś kiedyś gdzieś widzieliśmy, bardzo teraz nam jest to potrzebne, ale nie możemy tego znaleźć. No i ten przysłowiowy diabeł musiał gdzieś to naprawdę specjalnie przed nami ukryć, bo no nie ma tego. Denerwujemy się, szukamy nerwowo, sprawdzamy każdy kąt, a przecież można takich sytuacji uniknąć już na starcie. I tutaj z pomocą przychodzi kilka przydatnych narzędzi i kilka przydatnych takich małych trików, które Wam tu teraz przedstawię. Pierwszą rzeczą, która jest bardzo przydatna, to przede wszystkim ustawienie biur. Przede wszystkim taką ważną rzeczą jest ustawienie mebli w biurze, czyli zakup regałów, zakup potrzebnych półek, zakup biurek, tak żeby wszystkie sprzęty oraz wszystkie dokumenty, które będziecie przechowywać w firmie, mogły się spokojnie na nich pomieścić, ponieważ nie warto trzymać takich segregatorów gdzieś w nieładzie, położonych na podłodze, położonych na jakichś krzywych, zawalających się półkach czy też starych regałach. Porządek w tych dokumentach wiele też Wam ułatwi. Każdy segregator powinien też mieć odpowiednią adnotację, co się w nim znajduje. Drugim takim przydatnym elementem jest tworzenie takich plików w chmurze, gdzieś na przykład na dyskach komputera. Możecie sobie skanować te dokumenty i wysyłać je do odpowiednich katalogów. Jeżeli na przykład potrzebujecie podczas rozmowy telefonicznej szybko coś sprawdzić, możecie sobie do takiego katalogu zerknąć i powiedzieć na przykład swojemu kontrahentowi lub klientowi o tym, co się w tym dokumencie znajduje. Kolejnym punktem są tak zwane książki. I te książki polecam Wam dwie. Przede wszystkim to jest pierwszy dziennik korespondencji przychodzącej, natomiast druga książka to pocztowa książka nadawcza. Są to dwa historyczne już takie relikty, wręcz bym powiedziała biurowe, ale czasami też bardzo przydatne. Jeżeli przyjmujecie dużo dokumentów, takich właśnie z poczty, tudzież z jakichś innych instytucji, dziennik korespondencji przychodzącej może Wam w bardzo łatwy sposób pomóc taki porządek sobie, taką chronologię zachować. No i tutaj możecie właśnie te dwa dzienniki sobie zakupić. Dziennik korespondencji przychodzącej. Co to takiego? To taka duża księga, która jest podzielona na trzy części. W zasadzie to kartki ma podzielone na trzy części.
gdzie pierwsza kolumna składa się z daty, druga opisuje, co dany dokument zawiera, trzecia to podpis. Ten podpis jest bardzo ważny i dotyczy on zazwyczaj osoby, która ten dokument danego dnia przyjęła. Tutaj też pomocny może być datownik, ponieważ możecie sobie też przybić datę, kiedy ten dokument do Was trafił, kiedy przyszedł przez Wasze ręce i na tej podstawie, jeżeli coś będzie potrzebne, czegoś nie będziecie znaleźć lub nie mogli znaleźć lub nie jesteście pewni, czy to po prostu do Was dotarło, możecie sobie za pomocą dziennika korespondencji przychodzącej łatwo sprawdzić, czy ten dokument już do nas przyszedł. Natomiast co to jest pocztowa książka nadawcza? Pocztowa książka nadawcza to nic innego jak taka księga, którą można zakupić na poczcie. Ona kosztuje około 3 zł, czyli jest naprawdę bardzo tania. I tam w dniu wysyłki poczty, listów możecie sobie stworzyć taką chronologię wysyłek listownych, ponumerować je odpowiednio, wpisać adresata oraz nazwę firmy, wpisać adres naszego korespondenta, nadać numer i wysłać taki list. Na poczcie dopiero otrzymacie numer przesyłki i to jest bardzo przydatne i bardzo pomocne w momencie, kiedy na przykład wysyłacie jakąś fakturę, jakąś umowę właśnie drogą pocztową i po 3 dniach od momentu wysłania danego listu dzwoni do nas klient z pytaniem, czy już ten dokument został wysłany, a Wy na podstawie właśnie pocztowej książki nadawczej możecie sobie sprawdzić datę, gdzie kto był wtedy na poczcie oraz podać klientowi numer przesyłki. Co więcej, sprawdzić też na stronie Poczty Polskiej za pomocą właśnie numeru przesyłki, gdzie ten list obecnie się znajduje. I to też, uwierzcie mi, zaoszczędza sporo czasu. Pamiętajcie, w obu tych przypadkach musi być zachowana oczywiście chronologia, czyli na przykład jeżeli w przypadku dziennika korespondencji znajdziemy jakiś list w lipcu, a przyszedł on do nas w maju, to nie możemy już w maju go tam wpisać. W dzienniku korespondencji musi być zachowana chronologia dat, wszystkie daty muszą się zgadzać. Najfajniej jest wtedy, kiedy codziennie coś wpisujemy do tego dziennika i też mamy nad tym większą kontrolę. Natomiast w dzienniku korespondencji wszystko musi być czytelne, ponieważ też możemy dostać uwagę <laughs> od pani urzędniczki z poczty, że coś z tym adresem jest jednak nie tak, że ona tego listu niestety nie może nam wysłać. I my też wiemy, że ta korespondencja nie do końca została przygotowana poprawnie. I takim kolejnym też ważnym punktem i ważną uwagą jest to, żeby dokumenty, takie zwłaszcza, które zawierają jakieś informacje poufne, przechowywać w bezpiecznym miejscu z dala od osób trzecich. I tu wręcz obowiązkiem jest, żeby każda firma w swoim biurze posiadała szafę pancerną. Nie jest to estetyczny mebel, zabiera on bardzo dużo miejsca, ale jest bardzo potrzebny.
I na polskim rynku znajdziecie całą masę w zasadzie ofert szaf pancernych różnej maści, na przykład zamykane na zamek antywłamaniowy, zamykane na szyfr, na jakiś kod, tak żeby w dniu włamania nikt dokumentów Wam nie mógł ukraść. Ponadto taka szafa pancerna chroni Wasze dokumenty przed czynnikami atmosferycznymi, czyli na przykład przed słońcem, przed kurzem przede wszystkim, a także ponadto w przypadku pecha, jakim jest na przykład zalanie biura, bo gdzieś pękła jakaś rura, te dokumenty w szafie pancernej będą po prostu bezpieczne. Wy też możecie w biurze, jeżeli współpracujecie z zespołem i macie grono zaufanych osób, możecie wyznaczyć jedną osobę, która będzie właśnie odpowiedzialna za dokumenty. W większości firm są to zazwyczaj pracownicy, którzy zajmują się administracją, czyli tacy jak ja. I ja jestem właśnie odpowiedzialna za to, żeby ta szafa pancerna była bezpieczna, wszystkie dokumenty były w niej bezpieczne, mogły się tam znaleźć. Ponadto, jeżeli wybieracie też szafę pancerną, warto zwrócić uwagę na to, czy ona ma regulowane półki, ponieważ za pomocą właśnie tych półek możecie sobie regulować dane obciążenie i też unikniecie ryzyka, że coś spadnie, gdzieś się coś przewróci i zrobi komuś krzywdę. Punkt piąty. Ruszyła maszyna. No i przechodzimy do mojego ulubionego punktu, jakim jest właśnie już rozliczenie faktur. Rozliczenie faktur wiąże się często z dosyć dużym stresem oraz tym, że zawsze czegoś nam może w przeciągu miesiąca zabraknąć, jakichś dokumentów, bo coś nie zostało dostarczone przez naszych kontrahentów. Ponadto, jeżeli, tak jak wcześniej mówiłam, Wasza firma składa się z więcej niż jednej osoby, czyli macie swoich pracowników na pokładzie, musicie wprowadzić wtedy procesy na to, żeby takie faktury mogły zostać w łatwy sposób rozliczone. Ponieważ większość specjalistów robi jakieś zakupy, kupuje narzędzia, przygotowuje jakieś materiały biurowe, gdzieś coś drukuje, gdzieś coś kseruje i każda z tych usług musi zostać zafakturowana lub opatrzona paragonem. W nowym prawie polskim jest teraz taki przepis, że jeżeli na przykład robimy zakupy w markecie budowlanym, w markecie spożywczym, w jakichś innych rodzajach usług, możemy mieć paragon jako dowód zakupu. Ale ten paragon musi mieć NIP oraz być do kwoty 450 zł. I na tej podstawie też możecie się śmiało rozliczyć. Pamiętajcie też, żeby nauczyć swoich pracowników, jak takie faktury rozliczyć i jak je poprawnie przede wszystkim odczytywać. No i tutaj taka krótka lekcja. Pierwsza część to jest to, jakie dane dana faktura zawiera. Czyli musimy sprawdzić przy otrzymaniu faktury, czy zgadza się nasz NIP, czy zgadza się adres i siedziba firmy, Czy kwota, na którą został zrobiony zakup, się zgadza, czy usługa została wpisana poprawnie. To wszystko musicie sprawdzić Wy lub Wasi pracownicy, którzy robią w danym momencie zakupy. No i kolejny punkt to wpuszczenie tej faktury w obieg. I zazwyczaj wygląda to tak, że jeżeli Wasza firma składa się z kilku osób, musicie też nauczyć pracowników takiej świadomości, że właśnie do każdego zakupu ta faktura lub paragon musi być i musi zostać on przekazany do odpowiedniego działu, czyli na przykład do działu administracji, jeśli taki posiadacie. Jeżeli jeszcze takiego działu nie zbudowaliście, wyznaczcie siebie jako osobę, która będzie na przykład rozliczać wszystkie faktury w firmie i przekazywać je do działu księgowości. No i taka faktura też musi być opisana. I możecie robić to Wy, albo dział administracji, albo właśnie nauczyć swoich pracowników przygotowywać taki opis. Opis faktury to nic innego jak umieszczenie krótkiej adnotacji, jakiego zakupu ta faktura dotyczy. Zazwyczaj ten opis stawia się w górnym brzegu kartki, tak żeby po odwróceniu tej faktury można było szybko przeczytać, czego ten zakup dotyczył. Pamiętajmy też, żeby wpisać odpowiednią adnotację do tego, czym płaciliśmy. Jeżeli na przykład w swoich zasobach zazwyczaj płacimy, przeprowadzamy transakcje bezgotówkowe, czyli są to karty płatnicze lub jakieś przelewy, wpiszmy to. Jeżeli nasi pracownicy na dany zakup dostali gotówkę, również taką adnotację należy umieścić. Pozwoli to przede wszystkim też zaplanować nasz budżet, rozliczyć zaliczki oraz wydatki i wpisać oraz zarchiwizować tą fakturę w odpowiednim miejscu. Też warto przygotować sobie taki plik z rejestrem faktur, gdzie umieścicie wszystkie faktury w danym miesiącu, które do Was przychodzą w tym pliku, czyli sobie zapiszecie datę, rodzaj usługi, czego ta faktura dotyczy, kwotę netto oraz brutto. I na podstawie tego pliku możecie w łatwy sposób sobie też zaplanować budżet i zobaczyć, z których usług korzystacie najczęściej, do jakich kontrahentów zwracacie się o pomoc przy realizacji jakichś usług i w jaki sposób operujecie wydatkami w przeciągu miesiąca. Tutaj też taki przydatny trik, który może być pomocny właśnie w przygotowaniu rozliczenia miesięcznego, to to, żeby sobie spisać nazwy swoich cyklicznych kontrahentów, nazwy narzędzi, z których korzystacie co miesiąc i których faktury tudzież paragony się powtarzają właśnie co miesiąc. I taką listę sobie warto co miesiąc odświeżać, gdzieś przechowywać, żeby mieć do tego łatwy dostęp. Dlaczego o tym mówię? Ponieważ kiedy dostajecie na przykład jakieś zestawienia właśnie płatności z kart płatniczych, przelewów, właśnie za dane narzędzia, zazwyczaj takie zestawienia dostaje się już od księgowości po przekazaniu dokumentów, Możecie w łatwy sposób odnaleźć tą fakturę za dane narzędzie. Jeżeli Wam jej brakuje, możecie szybko się zalogować w panelu i tą fakturę sobie pobrać. To jest bardzo prosty i szybki sposób na to, żeby właśnie uniknąć niepotrzebnych zagubień dokumentów. No i tutaj kolejny taki dodatkowy sposób, który Wam polecam, to także nadanie dodatkowych numerów do każdej faktury. O czym mówię? To znaczy, jeżeli w przeciągu miesiąca załóżmy, że macie tych faktur zakupowych około 50, to jest już sporo, żeby taką fakturę gdzieś przechować. Uwierzcie mi, że w bardzo łatwy sposób te faktury też giną i jeżeli nie odkładamy je do jednego miejsca, może się szybko zrobić niepotrzebny bałagan. No i jeżeli sobie już przygotowujemy jedno miejsce na przechowywanie tych faktur, nadajmy im dodatkowe właśnie numery, czyli mamy faktur 50, zaczynamy od numeru pierwszego z najwcześniejszą datą, załóżmy 1 września 2020, numer 1. Możemy to wpisać sobie gdzieś do jakiejś tabeli w zeszycie albo właśnie w tym rejestrze z fakturami pododawać sobie kolejną numerację. I na przykład jeżeli już przekażecie dane dokumenty do księgowości i otrzymacie telefon, że prawdopodobnie brakuje jakiejś faktury, księgowość nie może odczytać nowego kontrahenta, Wy na podstawie właśnie tej numeracji możecie szybko zobaczyć, co to była za faktura i czego ona dotyczyła. Jeżeli właśnie tej faktury Wam brakuje, możecie szybko się zorientować na podstawie wcześniej już zorganizowanej listy narzędzi, czego właśnie dotyczył zakup i skąd go pobrać. Punkt szósty. Shopping. Pamiętajcie, że zanim zdecydujecie się na prowadzenie firmy, czy będziecie prowadzić ją w domu, czy będziecie ją prowadzić w jakimś biurze, zorganizujcie sobie do tego biurową przestrzeń. Czyli mówię tu o jakichś regałach, półkach, odpowiednich szufladach, biurkach, gdzie te dokumenty będą przechowywane. To jest bardzo ważna rzecz. Kolejną ważną rzeczą są segregatory, skoroszyty, zeszyty, które ułatwią Wam pracę i archiwizację przede wszystkim dokumentów. Wam też pomoże to na przykład szybko odnaleźć. Możecie sobie stworzyć segregatory z umowami, możecie sobie stworzyć segregator z pismami z Urzędu Skarbowego. Możecie sobie stworzyć archiwum umów klientów, z którymi już nie współpracujecie. A ważna informacja, o której nie powiedziałam Wam wcześniej, jest taka, że jako przedsiębiorcy jesteście zobowiązani do przechowywania dokumentów przez 5 lat i muszą one być archiwizowane w odpowiednim miejscu i najlepiej, jeżeli mamy możliwość przygotowania takiego spisu alfabetycznie. Dodatkowo pomocne są właśnie skoroszyty, czyli tworzenie takich teczek dla danych klientów i wkładania ich odpowiednio do segregatorów pod daną literą. Też bardzo przydatne są karteczki, na których możemy coś notować, kolorowe zakreślacze, długopisy.
Markery, flip charty, na których możecie prowadzić spotkania. To są wszystkie takie drobne rzeczy, ale bardzo, bardzo przydatne, które pomogą Wam zorganizować taką przestrzeń biurową, przestrzeń pracy i uniknąć właśnie niepotrzebnego bałaganu, a także stresu. Możecie dzięki temu, że Wasza przestrzeń biurowa, wszystkie materiały oraz cała archiwizacja dokumentów jest bardzo dobrze zaplanowana, Wy jako przedsiębiorcy, jako właściciele firmy możecie się skupić śmiało na rozwoju pracowników, na swoim rozwoju, na zorganizowaniu i zaplanowaniu nowych usług, na przygotowaniu budżetu, nad którym też nie będziecie spędzać, dzięki temu, że wszystko będzie właśnie w jednych plikach, w jednym miejscu, możecie bardzo łatwo po te dane sięgnąć. I to by było w zasadzie chyba na tyle. Mam nadzieję, że się w tym wszystkim nie pogubiliście, że coś udało się z tego wyciągnąć. I co? No trzymam za Was mocno kciuki. Wszystkie programy, o których Wam wspominałam, podlinkuję na dole oczywiście w opisie odcinka. Dodam też od siebie jeszcze te programy, o których Wam na pewno nie powiedziałam, a które warte są tego, żeby zwrócić na nie uwagę. I co? No i żegnam się z Państwem. Życzę Wam udanego wtorku. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w następnym odcinku.